Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, a razem ze mną Bandura, witam Ciebie.
Siema, cześć.
Witam Bandura i niestety po bardzo sromotnie przegranym spotkaniu na pierwszej edycji Move. Słuchaj, dlaczego aż tak? No ja ci powiem szczerze, że takie wyniki to się niecodziennie spotyka nawet na takich zawodach halowych.
Nie no, chłopaki są niewybiegane, nie no, nie umiemy grać w piłkę, że, yy, no, chłopaki potrafią, Speedy i Kaleson i Ginold, Ginold miał kontuzję, yy, Mork no niestety kondycyjnie klękł po pierwszej połowie, <laughs> miał mroczki przed oczami, pytał mi się co, jak zemdleję, czy będą się ludzie śmiali, a Amerykanin mówi, biegaj kurwa, <laughs> nie ma! Więc no, na pewno przegraliśmy. No nie, no umówmy się, Anzor, Hiena naprawdę potrafią grać. My jesteśmy totalnymi laikami. Ja ostatni raz piłkę grałem w gimnazjum, a mam dwadzieścia dziewięć lat, także możesz sobie policzyć.
Mhm.
Ale fajny, fajna zabawa była jak dla mnie. Ja się świetnie bawiłem sobie.
Świetnie się bawiłeś, teraz możesz tak powiedzieć, ale pewnie była ta frustracja w trakcie meczu.
Nie, co ty stary, ja to traktuję, my to traktowaliśmy jako totalną zabawę. Śmialiśmy się, że lepiej jest przegrać siedemnaście jeden, bo będziemy memem, niż pięć zero.
Mhm. Przegraliście tutaj, ale wygraliście wcześniej we dwójkę z Ginoldem na fejmie, więc chyba bar- lepiej było tam wygrać niż tutaj.
Ja, ja się wolę bić. <laughs>
No właśnie, ale miałem takie wrażenie, że ty byłeś tak y, zmotywowany w pewnym momencie na tej bramce, że chciałeś wyjść i chłopakom też trochę dodać motywacji tam w polu.
I, I ja chciałem wejść i grać już, albo ja jestem za, zawzięty chuj, za przeproszeniem, i ja bym biegał, aż bym nie padł, ale mówię, no nie, moja, mówię, no ja chcę wrócić w poniedziałku na treningi i mówię, nie będę <laughs> robił sobie bez sensu problemów, bo to piłka to wystarczy źle nadepnąć, nie?
Mhm. No, by się coś mogło stać z nogą, nie? Mhm. A spodziewałeś się tego, że tak będą chłopaki z przeciwnej drużyny wyglądać, czyli Anzor, Hiena, tutaj Crusher?
No jasne, że tak. <laughs> Oczywiście, ja wiedziałem to od początku, że będzie ciężki łomot.
Znaczy ja na przykład nie spodziewałem się, że Anzor tak dobrze będzie grał. Wiedziałem, że Hiena coś tam wcześniej grał w piłkę, ale że Anzor będzie taki dynamiczny?
Anzor jest sportowcem, a wiesz jak to jest.
Mhm. No tak, słuchaj, wspomniałeś teraz przed chwilą w swojej odpowiedzi, że wracasz od poniedziałku na matę. Yy, czyli co, jakiś szybki powrót się szykuje do oktagonu?
Yy, chcę zrobić sobie <clears throat> galę przerwy i na osiemnastce już yy, znowu się bić.
Przygotowujesz się na razie z wiedzą o tym, kto będzie twoim rywalem, albo jeżeli nie wiesz, kto będzie twoim rywalem, to masz już jakieś tak jakby, nie wiem, trzech, pięciu, nie wiem, iluś rywali, z którymi możesz się zmierzyć na tej właśnie gali.
Nie mam, chętnych nie brakuje. Yy, jest yy, Piotrek Szeliga, Muran. Nie chcę się bić chyba z nikim słabszym.
Mhm.
Ja, ja myślę, że Muran w boks w małych rękawicach przyjmie. Zresztą gadaliśmy o tym.
Mhm.
Yy, dla mnie Szeliga jest gorszym przeciwnikiem. Yy,
Gorszym w sensie takim z umiejętnościowo, cięższym.
cięższym, cięższym, cięższym niż Muran. Myślę, że Muran w boksie, w małych rękawicach to byłoby coś. I ja chcę tak iść. Wygrałem z Alanem, w ogóle się dowiedziałem, że Alan był dwukrotnym wicemistrzem świata w kickboxingu, więc yy, mega oszalałem. I nie, nie chcę, nie chcę schodzić z tego poziomu. Chcę się bić z najlepszymi. Yy, myślę, że Muran nie chce żadnej walki z maksymalnie i tak dalej. Ja się nie chcę cofać. I przynajmniej jak wolę dać dobrą walkę niż na przykład wygrać. Dla mnie się liczą dobre. Wolę, ja chcę, ja chcę, się, ja chcę dobre bitki, a wynik to co będzie, to będzie. Tanio skóry nie sprzedam. <laughs>
Mówisz o tym, wspomniałeś o maksymalnie, z którym masz, nie wiem, miałeś, ma, czy masz teraz konflikt, nie wiem, ale mówisz, że nie chcesz się cofać do niego, czyli co, uważasz, że maksymalnie nie byłby dla ciebie zbytnio ciężką przeszkodą?
Nie, nie byłby, a dwa ten konflikt już jak był na gorąco, to jeszcze może, a nie chce mi się kłócić, wyzywać, mi to jest niepotrzebne. Wolę, wolę, wolę mniej dymów, a, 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 a więcej krwi w oktagonie, że tak powiem, niż, niż mam się szarpać, wyzywać. Nie chce mi się.
To też trochę może zasmucić koneserów dymów, bo ja powiem szczerze, że ty, yy, był taki moment, że ty się przetarłeś z maksymalnie na konferencji, widać było po tobie, że ty no potrafisz odpowiedzieć komuś, że nie dasz sobie w kaszę dmuchać i wiesz, myśl, ja myślałem, że może cię spotkamy właśnie w takim, w takim, w takiej odsłonie na konferencji.
Yy, troszkę żałowałem tego, bo mogłem sobie w sumie to olać i tak dalej, to byłaby najlepsza opcja. Ja jestem taki, że ja się nie boję nikogo, kto by to nie był, ja, ja, ja gdzieś tam mam swój charakter, w kaszę sobie dmuchać nikomu nie dam, nieważne kto to by był, yy, więc, więc no.
Wspomniałeś o walce z Muranem i z Szeligą. Jaki ty masz do nich taki stosunek jako do osób, nie do jako zawodników?
Dobry. Ja z Mateuszem się znam bardzo długo, yy, z Szeligą mam bardzo dobry kontakt, więc dla mnie są w porządku.
A co sądzisz o tej takiej tej opowieści, jaką tutaj y, stworzyli nam właśnie, właśnie rodzina Murańskich, Mateusz razem ze swoim tatą?
Nie mój cyrk, nie moje, nie moje małpy, więc co mam ci powiedzieć?
Czyli co?
Ja nie wiem, póki coś mnie nie dotyka, to, to, to ja, ja w to nie ingeruję. Dla mnie na przykład Mateusz zawsze był w porządku, nigdy nie mieliśmy żadnych tych yy, konfliktów i tak dalej. Jak ludzie chcą się wyzywać, niech się wyzywają. Ja mam kolegów po jednej, po drugiej stronie często, więc dopóki coś nie dotyka mnie i gdzieś tam moich znajomych, bliskich, to, to ja się nie, nie, nie wpierdalam w takie konflikty.
Oprócz maksymalnie ciężko by było chyba tobie tutaj dać jakiegoś innego gościa, z którym mógłbyś mieć jakiś konflikt, co?
No ciężko, bo ja się z nikim nie kłócę. Wiadomo, że musiałbym mi nadepnąć na odcisk, yy, ale ja jestem taki, że mi się, no wiadomo, nie dałbym sobie w kaszę dmuchać, żeby ktoś mnie wyzywał, albo nie daj Boże ktoś gdzieś mnie spoliczkował, ale, ale ogólnie jestem bezkonf bezkonfliktowy.
Musiałby ktoś tobie na odcisk nacisnąć.
Mi, mi, ja się wolę skupić na, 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 na pozytywnych rzeczach, niż gdzieś się z kimś szarpać, a dwa, ja uważam, że nie jestem osobą we frikach, która musi dymić.
Jest szansa na to, że kiedyś zawalczysz w M M A?
Tak, jest szansa, jest szansa. Najpierw idę zoperować sobie oczy, yy, bo ta wada troszkę mnie irytuje, a w przyszłości może tak. Na razie mam kontrakt na boks w małych rękawicach i chcę go wypełnić. Być może będzie tak, że yy, ludzie w fejmie, yy, <laughs> że ludzie w fejmie po, po, polubią tą, yy, yy, no i wybił mnie debil, Kaleson, yy, jak to się mówi?
Tą formułę?
Tą formułę, dokładnie. Mam nadzieję, że ludzie polubią tą formułę, bo jednak myślę, że ma fajny potencjał. Boks w małych rękawicach, cały czas naparzanka, to jest też, myślę, co ludzie w małych, tak, więc zobaczymy, może przyczyni się do tego, że więcej ludzi będzie chciało.
W małych, w małych, musi być w małych.
No, Muran czy Szeliga powiedzieli, że, ue, kurwa, że, że, że mega fajnie i tak dalej, więc no zobaczymy.
No to co? Czekamy na twój kolejny pojedynek. Ja jeszcze tylko spytam, z kim byś zobaczył Team Crusher w kolejnym pojedynku?
Chciałbym, żeby trafili na, na Boxdela i żeby dostali srogi łomot.
Dzięki bardzo.
Dzięki, stary.